Shadow, a tu kolejny odcinek z S F A, E U dwanaście. Wleciały epickie weekendy, e, pfu, epickie eventy. E, i w sumie nie tylko, czy to może się zamknąć. No, e, generalnie szalone grzyby mamy, profuzję P D, sterylne sedesy, także też spoko do kibla, a piaski czasów, no i epickie szaleństwo zakupowe, no i też epiki będą lecieć z misji, także zapowiada się dość mocne levelowanie. Zresztą też tak patrząc po gildii, to tu już w nocy się całkiem sporo wydarzyło. Sporo tam pocisnęli chłopaki z levelami, także trzeba nadgonić. Tu proszę Feni, już dwusetny. Skubany mnie wyprzedził, a, ale to nic straconego, dogoni się go w międzyczasie. <clears throat> No, ale, y, tak na początek to jeszcze muszę na pewno przejść przez mm, zarządcę areny, bo no bo trzeba tu podnieść, jak w kalendarzu generalnie jest, a tutaj widzę trochę runek, a tutaj mi wyskoczyły skipy, także myślę, że sobie to w ogóle skipniemy na trzy dni, trochę przyspieszymy z tymi runkami, a, żeby już może coś fajnego leciało, a za jakiś czas. Dobra, to sobie odbierzemy, to sobie odbierzemy, pięć procent, także spoko. A, no i co? A, w pupilach niewiele się na razie zmieniło, no jakby zbieram sobie wszystkie po kolei, żeby mi nie brakło, e, żeby faktycznie każdy był i jakoś to w miarę wyglądało, no bo ten boost do statystyk koniec końców jest całkiem przyjemny, także warto to robić i, e, no nie być w plecy, nie? Standardowo. Ale jeśli chodzi o lochy, e, to to od czego sobie zaczniemy, to jest w ogóle wieża, bo tu mam do przeklikania kilka poziomów, a, a też epiki tu będą lecieć, także to dosłownie kilka chyba mam, raz, dwa. Na razie mam cztery poziomy i później się będziemy i tak przebierać, bo a, nawet na resztę lochów też sam się muszę przebrać, nie tylko pachołki. Także tu sobie zaczniemy od jakichś epików. Myślę, coś dla pachołków się też powinno znaleźć. No widzicie, że ta dzynka to tak ino, ino już prawie pada. A wczoraj chyba miałem próbę, że zostało jej z pięć tysięcy H P w ogóle, także e, niezmiernie fartownie. E, ale tak. No, także tu sobie pozbijamy wieżę najpierw, a ja się gdzieś tam potem przebiorę i będziemy, mam nadzieję, lecieć dalej z levelem, bo tam powinno się udać coś pozamykać w tej, a, coś tam mam, piramidę chyba szaleństwa. Coś takiego. No, ach, ci magowie standardowo nie chcą padać. <laughs> E, pam, pam, pam. No, niby prawie dwa procent, także to powinno iść jak spłatka. Nie chcę wydawać za dużo golda, bo muszę się przebrać faktycznie, także no musi paść na tym, co jest. Miejmy nadzieję. I, i tyle. Nie będzie z głowy. Mam nadzieję, że w miarę szybko, bo ile można. <laughs> Nastąpiła mała zmiana planów, bo coś ta, ten coś ten dzwoneczek nie chciał padać, także zamkniemy sobie po prostu tutaj lochy, bo jak tak teraz patrzę, no przebrałem kilka itemów, głównie tam broń i coś tam jeszcze, to powinien ten cyrk grozy tutaj paść, jednak nie piramida, przecież piramidę już dawno temu pokonałem, to powinien cyrk paść w miarę spoko, a i po tym cyrku gdzieś tam się już do końca przebiorę i no jeszcze się tą wieżę pozamykam. Powinno być git. No, teraz tylko pytanie. Niestety broń ma słaby rozrzut, a dużo lepsze statystyki, także no już wymagała tej podmianki, bo gdzieś tam dużo, dużo tego e, brakowało. W ogóle w itemkach dużo statystyk brakuje, także e, no zapowiada się spoko przebieranie, nazwijmy to. Tylko oczywiście te lochy muszą też współpracować. Dobra, gitara. Mamy zamknięty cyrk grozy, sto siedemdziesiąty siódmy a level, także zamknijmy jeszcze te kilka poziomów w tej wieży, tak jak chciałem, i polecimy gdzieś tam z przebieraniem dalej i z levelowaniem również. Dobra, tam wypadła bakosa na maga, coś takiego, no okej, coś wypadło na maga, czy to się nadaje do czegokolwiek? Yy, myślę, że jak najbardziej. Myślę, że na razie jak najbardziej można mu to dać, można mu dać klejnot i będzie spoko mag działał. Czy ja nie mam przypadkiem dzisiaj broni tutaj? Nie, nakrycia głowy, to mi nic ciekawego nie daje. dwieście osiemnaście tu wypadło w ogóle z tego, no także <laughs> widzicie, jaki tu jest przeskok na itemach, nie? No, także ja tu sobie to poszukam tych itemów a, i będziemy mogli wtedy faktycznie pozamykać e, te lochy, ale tu nie, też nie tylko w strefie światła, ale i strefę mroku trzeba będzie trochę, że tak powiem, przepchnąć. Dobra, co tu mamy? Jeszcze dwóch wojowników do zamknięcia. No, ta wieża też jest ważna, żeby ją pozamykać jak najszybciej, bo to a, no expa to nie daje, natomiast daje to e, sporo golda do misji, do questów, także e, no będę to cisnął jak najbardziej się będzie dało. No. Dobra, e, udało się trochę przebrać. Generalnie no już tu większość, no jeszcze rękawice mi tu zostały i to do podmianki, ale nie idzie tego znaleźć, a w ogóle szukanie w gabinecie magii przez ilość klepsydr teraz jest fatalne. E, natomiast większość itemów już jest poprzebierana. Gemy trochę jakieś też poszukałem, a także coś wpadło. Także, co możemy zamknąć? W ogóle e, jeszcze przy okazji znalazłem klucz. To, to na pewno możemy zamknąć, znaczy zamknąć, możemy zacząć tutaj od piekła, bo tu na piekle to mamy cztery pierwsze lochy w sumie do zamknięcia, także nie powinno być większego problemu. Właśnie tutaj dusza, w sensie piekło, A samo te wszystkie magii powinny popadać. Nawet magowie, co ciekawe. A dokładnie. E, I teraz czas na wojków. Też będą w miarę szybko. No i super. E, sto osiemdziesiąty czwarty level. Ten zwiadowca też nie powinno być większego problemu. A fajnie, sto osiemdziesiąty siódmy i co? No i następny też jest mag, na którego już mam dość niskie procenty. Także tu też wymagałoby jeszcze trochę się przebrania. E, dlatego, e, dlatego co, najpierw tu posprzedawajmy rzeczy. Czy tu jest cokolwiek, to jest... Nie wiem, czy chciałbym to wrzucać tutaj. Jeszcze to przemyślę, chyba nie ma sensu. Myślę, że to pójdzie kiedyś do kibla, bo no osiem tysięcy niewiele mi daje, a, a aura jak najbardziej już coś daje. Czy ja tu już dzisiaj coś wrzucałem, coś wrzucałem. W ogóle możemy sobie spuścić wodę i zobaczyć, co bezużytecznego wypadło. A standardowo może trochę bym w ogóle wsadził w statystyki golda, bo odstają, chcąc nie chcąc. Dobra. A trochę zostawię, bo też gdzieś będzie się trzeba jeszcze przebrać pewnie, ale nie wiem, czy to już dzisiaj, czy nie. No, jeśli chodzi o te katakumby, to możemy to w ogóle całe zamknąć, także zróbmy to, nie ma co czekać, jakieś epiki tu powypadają, także e, też będzie coś przydatnego, myślę, dla każdej z postaci. No dawaj, to jest pięć procent nawet na tego maga, także nie powinien on zabrać dużo czasu, znaczy czasu, dużo grzyba, <laughs> bo to o to się rozchodzi z reguły. Czas to nie jest takim problemem. sto osiemdziesiąty ósmy gitara. Eee, dobra, tu musimy też przeklikać w ogóle, bo zapominam. A, dobra, i tak to sprzedamy wszystkie bezużyteczne rzeczy praktycznie. No chyba, że te rękawice tutaj na maga e, powinny fajnie siąść, ale te na wszystkie cechy to są takie tyle, o ile na berserku mam lepsze, na Kunegundzie też mam lepsze. E, tu ten pas. Hmm. No, niestety to nie pasuje, także useless rzeczy to sobie sprzedamy, to sobie sprzedamy, to też sobie sprzedamy. Dobra, gitara. Mm, w takim razie domknijmy chociaż ten tutaj te katakumby i zobaczymy jeszcze, ile tam mogę w tej kopalni Glorii. Nie ukrywam, że chciałbym ją przynajmniej do piątki jeszcze dzisiaj wrzucić, żeby można było wykopać klucz. Ale czy to się uda, czy nie, no to się zobaczy. dwieście trzydzieści a jeden, no tu jest plus sześćdziesiąt siedem, także spora różnica.
A nie będziemy tego gema stąd wyciągać, no bo już jest spory przeskok po tym, jak wbiłem kopalnię gdzieś tam na dziesiąty poziom. Niestety nie było, nie było z większego czasu i sensu też kopać na siłę, no bo nie ma weekendu twierdzy, z tego co kojarzę. No, także te gemy będą wypadać raczej randomowo, jeśli chodzi o wielkość, nie? Także nie ma sensu. Dobra, jeszcze sobie sprawdzę tylko raz, co i jak tutaj w trawie buczy, jeśli chodzi o procenty. I podomykamy sobie to, co się da dzisiaj podomykać. I będziemy mieć to z głowy generalnie. Dobra. Dlaczego mi się czytało? A, w piekle, dobra. Czyli tak, w piekle. W piekło niby jest całe do zamknięcia, przy czym ostatnie jest na zero trzydzieści sześć, to jeszcze w strefie światła, także tego nie będziemy na razie klikać. Strefę światła sobie na razie odpuszczę. Natomiast w tej strefie mroku, ta kopalnia Glory, a, no to idealnie pierwsze pięć lochów, a najmniej jest dziesięć procent, później jest oczywiście mag, który mnie blokuje, także a cel na dzisiaj będzie spełniony, bo tu dobijemy do piątego i już będzie gdzieś kopane, powiedzmy, klucz w kopalni. No, proszę padać, panie zwiadowca. Walka zwiadowca na zwiadowcę, takie to intrygujące, nie? A, dobra, tu mamy broń na Wojka, ale on ma zdecydowanie lepszą. Także to byśmy sobie gdzieś tu trzymali jeszcze chwilę, bo tu mam tak dwieście trzydzieści zręczności, tu mam szesnaście, to może być, to się nie przyda na pewno. Ja też gdzieś te itemy przejrzę już na spokojnie zaraz sobie. A, natomiast tak, to tu się nie przyda. To tu też w sumie, no mogę wymienić, no to nie ma dziury na, e, dziury na klejnot, ale też nie mam w sumie klejnotów, więc nie ma co e, wydziwiać. <laughs> Dobra. I co tu jeszcze zostało w tej strefie mroku? A, dobra, jeszcze tylko ten golem też na dziesięciu procentach e, fajnie padł. sto dziewięćdziesiąt jeden idealnie. E, no nie ukrywam, że chciałbym przynajmniej ten sto dziewięćdziesiąty dzisiaj sobie wbić. E, także możemy polecieć. No, to tornado to jest takie, można było lecieć lepiej, jakby był event na e, wiedźmę, ale już niech będzie, że to bijemy tutaj, albo w sumie nie będzie trzeba, bo e, mam jeszcze awkę, tak na dobrą sprawę. Dobra, trzeba się pozbyć rzeczy, które na pewno nigdzie nie wejdą, czyli to nigdzie nie wejdzie i to też nigdzie nie wejdzie, bo jeszcze trzeba zamknąć wieżę. E, totalnie nie pamiętam, ile tam już było tych procent.
Ech, no, ale życie z S F Toolsem już jednak dużo lepsze. Można sobie tu posprawdzać, czy ma to teraz jakiś sens. E, tak, dziesięć, no tak na upartego. No to jest to co pozamykać, ale myślę, że dziesięć sobie zrobimy na spokojnie, na jakichś takich zdatnych procentach. A, tak, raz, dwa, w sensie do dziesiątego i będzie git. Dobra, tu już nie mam miejsca oczywiście. I co mi z epików wypadło? Tu coś na inteligencję, spoko. Tu na wszystkie cechy, ale oczywiście na berka, więc się nie przyda. A <laughs> kolejna zbroja na pełna maga, naprawdę jakby jeszcze taka sama. To już trzeba być mną. A niestety nie mam już więcej miejsca na rozmontowywanie, dlatego też nie chciałem aż tak mocno w to cisnąć, ale niech będzie. O, dobra, to sobie sprzedamy. Czy cokolwiek z tego może iść do kibla? No to może iść, ale to... A, dobra, niech już będzie, trudno. A, dobra, mamy trochę więcej miejsca. To jeszcze te dwa lochy niech sobie przejdą. Przejdą, mam nadzieję, że szybko padną. szesnaście procent na tą wróżkę. A, i powinno być git i z głowy. No, dawaj, dawaj. Pani wróżka pada, super. I Mowgli też pada. Także idealnie. Um, no, to jest hit, bo nawet na głównej postaci, nie, jakby ten trinket mam taki mocny do podmianki. A natomiast e, co? No nie będziemy tam takiego dawać. Tutaj go damy. To się tu sprzeda. E, tu na wszystkie cechy na maga paladyna, ale mag paladyn, w sensie mag tutaj ma całkiem spoko te rzeczy, także nie ma co tego ruszać. Dobra. No, także z lochów to będzie na dzisiaj na tyle, myślę. A tu są jakieś do przeszukania generalnie mm, pupile. Natomiast no jeszcze ich nie, nie mam odblokowanych, nie, bo ani pirodliszki, ani Omnibuma i no jeszcze daleko do tego, czy Paladon. A też z takich, co mógłbym dzisiaj znaleźć, to nic specjalnego nie ma. E, to powinno paść w miarę jakoś szybko, ale ja to gdzieś już będę sobie klepał. Nazwijmy to offline. To w sobotę, to jutro, także tego tutaj trzeba będzie skubańca ubić. Tu z ziemi też w letnie dni, także jeszcze nie mamy lata. Tu dopiero nocą w jesień. No a tutaj też we wtorek, także na dzisiaj to może ewentualnie to by było, z tym, że no to mogę sobie zrobić i tak dopiero po, po północy, także nic specjalnego. A spróbujemy tutaj sobie po prostu dobić ten level questami, w sensie tam wyprawami i nie powinno być większego problemu. Dobra, golda jeszcze się trochę przyda, bo w statystyki i tak będę musiał dużo powsadzać, jak już się tam jeszcze przebiorę. Dodatkowo A, także tak to wygląda. A, to możemy sobie wywalić i może weźmiemy w ogóle jakąś droższą misję, no bo tu nie ma się <clears throat> dzisiaj co za specjalnie rozchodzić, rozwodzić, jeśli chodzi o te questy, bo no, tak jak mówię, pupili i tak nie ma jakichś specjalnych do e, znalezienia, niestety, ale będą. Znaczy, jak mógłbym jakieś palenisko? Dziękuję. <laughs> Idealnie, czterdzieści. Tak na koniec. A to sprzedajmy i to też sprzedajmy, bo to nie są czapki, których szukamy. O, proszę, jest i Epic. Epiki też właśnie miały wypadać z tej pierwszej misji i o, i proszę. Bardzo ładny, to nawet do kibla się będzie nadawać. Czy jest to coś, co się nie nadaje do kibla, to się nie nadaje do kibla. To dajmy to tu. A trochę za dużo mam tych rzeczy w tym ekwipunku, muszę to jakoś poczyścić, ale, ale jeszcze muszę pomyśleć w miarę na spokojnie jak. To już gdzieś tam myślę w następnym odcinku wam odpalę, co i jak się pozmieniało. Dobra. A czemu paleniska mi się nie pokazują żadne? O co chodzi? Pam, pam, pam. Dobra, na razie nie będziemy brać skrzynki, bo potrzebuję jednak zrobić questa. Mhm. No dobra, jakby questa się nie udało zrobić, ale przynajmniej czterdzieści doleciało, to sprzedamy. Na szczęście, myślałem, że na siłę to by się coś podmieniło, ale nie. To się nie przyda, to też sprzedamy. E, tam na inteligencję to ten już mak ma generalnie lepiej. E, I lecimy jeszcze tutaj z Klausem. Klaus z reguły oddawał mi, e, jeśli chodzi o te wyprawy, także mam nadzieję, że teraz się nic nie zmieni z tym faktem. O, weźmiemy sobie, o, bardzo proszę, jest i Klausik. E, poszukamy sobie przy okazji skrzynki. Może jeszcze wypadnie na koniec super, zawsze to trochę golda. Pam, pam, pam. No i co tu zostało? Ostatnia misja. Weźmiemy sobie papier i no. Także udało się sto dziewięćdziesiąt dzisiaj wbić, także myślę, że jest git. W sensie ja jestem zadowolony. A z tego no, mamy jeszcze trochę weekendu do wykorzystania, żeby gdzieś tam podobijać ten dwusetny. Tak jak wszyscy się ścigają. Czy uda się? Nie uda się tego papieru znaleźć, prawda? Oczywiście. No trudno. Także ostatni quest, y, mocny fail, ale niech jest jak jest. Um, no, jeszcze rękawice, też bezużyteczne standardowo. Jest jakiś hit z tymi epikami, chociaż jakby i tak jest lepsze niż to, co mam, nie? To jest najśmieszniejsze. Natomiast no, to nie o to chodzi.
Dobra, także ja się jeszcze poprzebieram. Myślę, gdzieś przed jutrem poszukam sobie tutaj e, rzeczy do pupili, pozabijam i, i no. A na dzisiejszy odcinek to tyle. E, dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę, suba, komentarz. E, będzie mi miło, zawsze fajnie się czyta te komentarze. E, pozdrawiam całą gildię. No chłopaki nie, e, nie przestają generalnie cisnąć. No to też już widać, że wszyscy sobie lecą, nie? Także jest mocno, jest fajnie, też jest jakaś rywalizacja, także to jest zawsze coś, co e, gdzieś tam nazwijmy to motywuje też do samo, samo nazwijmy rozwoju w tej gierce. No ale to było na tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i widzimy się jutro. Na razie, cześć.